Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na kanale Nedso. W dzisiejszym filmie omówimy sobie dwie gazetki Lego Star Wars. Pierwsza taka, w której znajduje się statek The Advance oraz limitowana karta Darth Sidious i Darth Vader, karta limitowana. A druga jest ze statkiem E-Wing, który mieliśmy w kalendarzu adwentowym. Polecam obejrzeć takie. I druga karta limitowana, czyli Luke Skywalker i Darth Vader. Dobra, zacznijmy sobie od tej. Otworzymy nożyczkami. No w sumie nie potrzebujemy. Otwórzmy ją. A, wiemy sporo. Dobra. Tak się prezentuje sama gazetka. No taka gazetka, gazetka. Jeśli chodzi o skład. Pierwszy to limitowany E-Wing. Taki. Jest to trochę większy niż mikrostatek. Posiada on 61, tutaj widzicie, 61 elementów. A do tego jest również karta limitowana Luke Skywalker kontra Darth Vader. Limitowana. Sama gazetka, to akurat jest instrukcja do zbudowania. Cała gazetka prezentuje się właśnie w taki oto sposób. O, tu, o, patrzcie. <laughs> Jaka dodatkowa gazetka. Co jest? Z Lego Dreams. Dodatkowa gazetka. Się tego nie spodziewałem. Dobra. No ale to na razie wiesz. No czyli tak, no to wiadomo, łamigłówki, instrukcja do budowy statku, plakaty. Też fajne tutaj. Też wyrwiemy, zaraz zobaczymy. Dobra. Później za chwilę wam pokażę plakaty. No co, gazetka jak gazetka. W kolejnym numerze jest szturmowiec zwiadowca. Ale to są stare gazetki, także nie. No, dobra. No to co, chyba czas złożyć nasz zestaw, to nie? Także złóżmy go.
Okej, widzowie, czyli tak się prezentuje nasza to większa miniaturka E-Winga. No jak na podobieństwo tej Skydarza, to jest fajna. Także, no, dobra. Jeszcze zobaczmy na chwilę jeszcze tą naszą kartę. O, a ładnie, fajnie się błyszczy, muszę przyznać. Fajnie. Dobra. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do gazetki numer 2. Jaką również jest Star Wars. Zobaczymy, co w niej znajdziemy. Także otwórzmy ją sobie. Tutaj muszę akurat. Otwieranie rozpoczniemy. Okej. Dobra. Sama gazetka prezentuje się w następujący sposób. Lego Star Wars, statek TIE Advanced. Wiadomo. Jeśli chodzi o to, co mamy w środku, to przede wszystkim sam ten samolot, statek. On ma 29 klocków. I jest do tego karta z limitowanej edycji Darth Sidious i Darth Vader. Jest to karta limitowana. Także jeśli mamy tu jakichś fanów właśnie, którzy zbierają takie karty, mogą powiedzieć, czy mają taki, czy z których. No dobra, no sama gazetka, wiadomo, gazetka jak to gazetka, nie? Gazetka jak to gazetka. Tutaj mamy, no, miniaturowa wersja statku Yody. Także no. Nie no, gazetka, gazetka, komiksy, łamigłówki, pierdółki. O, już widzę. Plakacik. Piękny, ładny. Na koniec odcinka wam jeszcze pokażę, jakie mamy tutaj plakaciki.
Tutaj akurat w środku widzę, że nie mamy żadnej. Widzę, że tutaj na końcu nie mamy żadnej dodatkowej książki, jak w poprzednim magazynie. Także dobra. Bez zbędnego przedłużania, za chwilę ułożymy sobie nasz zestaw. Ułożymy sobie nasz zestaw. I za chwilę do Was wracam. Okej, moi Lego fani, tak się właśnie prezentuje nasz statek. Oj, oj, mały błąd, dobra. Tak się właśnie prezentuje. Też jak na taką wielką miniaturkę nie jest aż taki zły. Także tak się właśnie prezentuje. Też jest bardzo fajny. No i tutaj macie obydwa, właśnie wam teraz pokazuję. Jak on się prezentuje. Ten jest większy troszeczkę. Znaczy wiadomo, w skali to było pewnie troszkę inaczej. Jeszcze wam pokażę karty. No. Tutaj mamy dwie karty. Tak się właśnie one prezentują. Druga też błyszczy, dobra. Okej. Czekaj, już wam pokazuję jeszcze plakaty tylko. Pierwszy plakat. Tak się prezentuje pierwszy plakat. Jest to Anakin oraz Ahsoka. Proszę. O. Tak on się właśnie prezentuje. Anakin oraz Ahsoka Tano. O. A drugi to pokazuje nam tutaj ciemną stronę mocy. No, praktycznie wszystkie postacie tutaj związane z nią. To jest druga strona tego plakatu. A drugi plakat. Pierwszy przedstawia statki i to tylko z ich opisem. Mamy X-Winga, mamy X-Winga, mamy B-Winga, mamy E-Winga i mamy jeszcze A-Winga. No, fajny plakacik, fajny. Chcesz się czegoś poduczyć, jak chcesz to. A drugi to również z Imperium pokazany taki, no ten też naprawdę fajny, trochę jakby no, do jakiejś części. Okej. No dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć, siemano.